Bardzo często liczymy na to, co, mo co możemy dostać. Modlimy się o różne rzeczy. Kiedyś ksiądz ojciec dominikanin Joachim Badeni w jednym ze swoich kazań to kapitalnie powiedział to bardzo ostro, mówi, że we Włoszech, zabobonni Włosi, kiedy się modlą za wstawiennictwem świętego Antoniego, to bardzo często figurkę wiążą, opasują sznurkiem, puszczają do studni i tak długo trzymają w zimnej wodzie, aż nie uzyskają tego, o co proszą. Na przykład nie odnajdą zagubionej rzeczy. Pobożność, która jest nastawiona na, na zysk, który może im Pan Bóg dać czy święty wyprosić. A chodzi o coś zupełnie innego. Dobrze to zrozumieją młodzi. Chłopak przychodzi do sklepu dwa razy dziennie, po kilka razy w tygodniu. Jest zainteresowany wystawionym towarem, przegląda przedmioty na wystawie, zagląda na półeczki, a tak naprawdę wpadła mu w oko sprzedawczyni i się w niej zakochał. Ten towar. W sklepie jest tylko pretekstem. A jeśli rozważasz zasubskrybowanie naszego kanału, to właśnie teraz jest dobry moment, żeby to zrobić.